Dzień dobry, witamy się z wami znowu, na nowo, jak w marcu.
Hello. Tak, sytuacja jest identiko.
Woohoo!
Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że zamykają restauracje.
Tak. Wszystko właściwie.
Tak, właściwie wszystko tak jest. Po prostu powrót do marca, typowo.
Tak.
Więc my chyba też powracamy do marca i <laughs> będziemy... Co my w marcu robiliśmy?
Ja nawet nie wiem. <laughs>
Coś remontowego pewnie.
Tak, o, to tak.
Dzisiaj mamy wybitny plan zakończyć zmagania z sypialnią. Właśnie jesteśmy w drodze do sklepu po... Jak to się zwie?
Idziemy do raka.
Rakla. Tak, jedziemy po rakle, czyli takie, wiecie, taki bajer do przyklejania okleiny, czy właściwie wygładzania okleiny.
Bo będziemy sobie dzisiaj robić drewniany parapet.
Tak, bardzo.
<laughs> Udawany, ale będzie wyglądać e, jak drewniany na bogato.
Mamy nadzieję, mamy nadzieję, że będzie wyglądał.
Uda nam się, gościu, dawaj, żółwik, żółwik.
Uda nam się? Uda nam się, mówisz?
Tak. <laughs>
No dobrze.
Więc udało nam się kupić e, coś takiego. Uj, teraz widzę, że pasuje mi nawet do paznokci. <laughs>
<laughs> Pewnie dlatego to wybrałem.
E, no a jak? E, więc będziemy tego używać do e, okleiny. Tak będzie wyglądać nasz parapet, przynajmniej mamy taką nadzieję. E, jest piękny. I teraz Kapi będzie malować co nieco jeszcze przy oknach.
Tak. W ogóle smutne jest to, że byliśmy w dwóch sklepach i mieliśmy w sumie możliwość pojechania do jeszcze jednego, jedynego budowlanego, czy takiego, wiecie, z narzędziami, które jest w Świnoujściu i żaden nie miał tak naprawdę rakli, czyli tego, czego szukaliśmy, więc musieliśmy wziąć coś takiego, które jest de facto do tapet, szpachla do tapetowania.
No. Do tapet. No dobra.
Ale może nam się przyda, jak tapetę w końcu ogarniemy, to będzie można ją też przyklejać tym.
Tak, no. Więc tak naprawdę jak dzisiaj położymy tą okleinę na parapet w sypialni, to sypialnia będzie już skończona.
No, zawiesimy tylko...
Chociaż, no zasłony, chociaż tak naprawdę nie będzie skończona jeszcze tak przez może miesiąc, bo zamówiliśmy sobie stoliczek nocny, który wyślą nam dopiero za dwadzieścia do dwudziestu pięciu dni.
<laughs> No i na półki czekamy, bo półki też sobie zamówiliśmy.
Ale półki pewnie będą po weekendzie.
Z jakieś to, dwudziestego któregoś miało być, no.
Także no. No ale już większość będzie gotowa. Myślę, że tak za trzy dni już będziemy tam spać, bo jednak jak Kapi maluje, to ja muszę chwilę odczekać, zanim tam...
No fakty-, a faktycznie zapomniałem, już myślałem, że dzisiaj się tam położymy i rozpoczniemy następnego vloga.
No nie.
A, dzień dobry w naszej sypialni.
Nie no, trzeba właśnie odczekać, aż tam wyschnie farba i później jeszcze trochę posprzątać w okolicach okien.
No. Ty!
Co?
To ja tam pomaluję.
I ty pójdziesz tam spać?
Tak! I będę sobie tam spokojnie siedział, a ty nie będziesz mi wchodzić.
Dobrze, rozwód bierzemy.
Można tak powiedzieć.
<laughs> Separacja.
Separacja, właśnie, właśnie, separacja. Udało nam się pomalować par... Zresztą mówiliśmy, że będziemy malować? Mówiliśmy, nie? Czy nie?
Chyba tak, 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 mówiliśmy.
No, udało nam się pomalować e, parapet, nie parapet, <laughs> tylko wiecie, takie pierdółki, które mieliśmy pomalować, z tym, że niestety, ale mieliśmy farbę, którą kupiłem rok temu podczas naszego te, tutejszego całościowego remontu i Okcia uznała, że ta farba jest tragiczna i nie będziemy jej używać. No i miała rację.
Dzięks.
Miała rację. E, kupiliśmy inną, no ale zostały puszki dwie nieotwarte farby takiej, wiecie, emulsyjnej, takiej najtańszej, no takiej średniej. I niestety, teraz jak pomalowaliśmy, to zauważyliśmy, że tą farbą będziemy musieli pomalować z...
Ze trzy razy co najmniej.
tak, żeby ona pokryła, no bo wiecie, o co chodzi, po prostu nie kryje tak jak trzeba. E, pomalowaliśmy raz, pomalowaliśmy drugi raz, teraz otwieramy właśnie okna i uciekamy stąd, żeby opary nie zaatakowały tej, od tego oto jegomościa.
I chyba nie zrobimy dzisiaj parapetu jednak. Prędzej się ściemni, zanim ta farba wyschnie i będziemy mogli się tym zająć, więc...
No chyba nie. Tak, chyba zrobimy po prostu trzeci raz pomalujemy i mam nadzieję, że to wtedy już pokryje całościowo.
O!
No ale, ale będzie już wtedy ciemno i albo po ciemku będziemy robić, albo będziemy e, robić to jutro dopiero.
Jeżeli zdążymy. No, mm, chciałam już dzisiaj. No dobra, ale idziemy na spacer, skorzystać z pogody, bo Kapi założył kurtkę, a dzisiaj jest taka pogoda, że w sumie nie jest potrzeba.
Właśnie, po czemu ja, czemu ja to założyłem?
Weź, weź w razie co, bo może, bo może nie będzie ciepło później, ale idziemy skorzystać z pogody.
Tak, idziemy się przejść, bo wiecie, yy, zamknięcie wszystkiego, dobrze, że las otwarty.
I jesteśmy na łonie natury, znowu.
Święty sprawdzę <laughs>
<laughs> E, Znowu się czujemy dosłownie jak w marcu, marzec, kwiecień, przychodziliśmy tutaj z pato i proszę bardzo, wróciliśmy. Tak jak mówili na wiosnę, że wrócimy do tego samego, tak jesteśmy.
Hmm. I tak, ale jak jesteśmy teraz w lesie, to tak sobie pomyślałem, że chętnie poszedłbym na grzyby.
Właśnie chciałam powiedzieć, że gdyby nie to, że boję się kleszczy, to moglibyśmy pójść na grzyby.
A jak gdyby nie to, że nienawidzę grzybów.
Nie mamy po prostu po co ich nazbierać, nie?
Tak.
<laughs>
Gdyby nie to, że nie lubimy, to ja bym bardzo chętnie poszedł teraz na grzyby, poszedł zbierać, no nie wiem, no to jest takie przyjemne.
To moglibyśmy pozbierać dla samego zbierania, a potem oddać jakiejś babuleńce, którą byśmy spotkali.
Yy, tak, tylko że po drodze jest jeszcze jeden problem.
Jaki?
Już chyba też, właśnie w marcu już poruszaliśmy ten temat, że jedyne grzyby, jakie rozpoznajemy, to halucynki.
Nie znamy się na grzybach? Muchomory <laughs> i halucynki.
<laughs>
Ale nie, no moglibyśmy, no takiego podgrzybka to byśmy raczej rozpoznali.
No takiego perfekcyjnego grzyba byśmy rozpoznali, ale żaden inny, żaden inny.
No, no tak. Także zostaje nam tylko y, oglądanie niejadalnych i muchomorów.
I wąchanie.
O wilku mowa!
No dobra, to ten byśmy rozpoznali, że tego nie można wziąć.
Co ty?
No. To zaraz się okaże, że my znamy wszystkie grzyby, tylko udajemy, że nie znamy.
No właśnie.
Muchomory, halucynki.
I knew my heart.
Czekamy na jedzonko. Dzisiaj na obiad Chińczyk.
Chinol. Uznaliśmy, że skoro mają zamiar zamykać wszystko dookoła, to będziemy wspierać raz na jakiś czas.
Lokalne gastronomie.
Tak, lokalną tutejszą gastronomię. Więc mamy dzisiaj Chinola. Miał być lepszy obiad, ale Chinol też nie jest najgorszy.
Nie, jest okej. Dzisiaj u nas w mieście zaczyna się już uciekanie niemieckich turystów. Są potężne korki, kolejki gigantyczne do stacji paliw.
Tak, no. Stacja paliw cała zawalona, za nią około dwadzieścia aut stojących w rzędzie, czekających na wjazd. Oczywiście wszyscy na niemieckich blachach, bo muszą zatankować przed wyjazdem albo, no wiecie, po prostu tu jest taniej, więc nawet jeżeli by nie musieli, to chcą.
No, nawet, nawet jak mieszkają w Albeku, to po prostu sobie zatankują na zapas, nie? Na jakiś czas.
No właśnie, coś takiego u nas się tworzy teraz. Potężne kolejki wszędzie, no ale widać właśnie taki, no trochę wygląda to jak popłoch, bo cała, na całej granicy jest po prostu potężna kolejka i mimo, że granica ma swobodny przejazd, to mimo wszystko jest potężna kolejka z racji takiej, że jakieś remonty są robione i
Trochę tak. Kolejka. Tak, zaraz za granicą jest po prostu remont i u nas no, robi się spora kolejka, bo nie dość, że Polacy jeszcze jeżdżą do pracy. Znaczy jeszcze będą chyba jeździć z tego, co tam widziałam.
no chyba tak, chyba to nie, nie, ten, nie wpływa na Polaków na szczęście.
Tak, um, no ale jeszcze Niemcy uciekają. Nie oszukujmy się, że u nas w mieście pewnie z osiemdziesiąt procent um, dochodów tego miasta to są właśnie niemieccy turyści, więc
No właśnie, więc nawet jeżeli nie zamknęliby restauracji, to restauracje same by się zamykały, bo po prostu byłoby to nieopłacalne trzymanie restauracji, żeby praktycznie nie było tam żadnych klientów albo dwóch.
no, prawda. Więc tak, jemy sobie z pięknym widokiem na kanał, nie pokażemy wam, bo...
Bo, czemu nie?
A pokażemy?
Pokażemy.
Dobra.
Patrzcie na to. Taki mamy widok. W sumie mógł być ładniejszy, ale tak wygląda nasz widok. Przed chwilą tutaj przepływał fajny statek.
Promik.
E, tam za tym też jest promik, którym my zawsze pływamy. No i tak sobie, tak sobie patrzymy. Lepiej byłoby na plaży coś takiego zrobić, nie?
Mhm. <laughs>
<laughs> No, więc jemy.
No i domek, zabieramy się za nasz parapet, póki jest jeszcze światło. E, dzienne oczywiście. E, zabieramy się i mam nadzieję, że nam się uda. Nie mogę się doczekać tego efektu, bo to od razu zrobi takie ładne pomieszczenie, nie? Bo mamy ten taki stary, brzydki parapet, a to doda takiej nowoczesności, stylu i w ogóle.
No, ale zmieni. No zresztą pokażmy ten parapet.
Tak się on prezentuje teraz. To zrobiliśmy my jakby, co? I tak będzie za chwilę. Przynajmniej mamy taką nadzieję, naprawdę.
Będzie, dobra, uda się. Teraz ja jestem optymistą, a ty masz nadzieję.
Dobrze.
Ej, udało nam się!
Zrobiliśmy to. Ile to trwało w ogóle? Ale nie tak dużo. Na początku mieliśmy lekkie problemy, ale to z racji takiej, że tutaj oczywiście jakaś krzywizna wyszła.
Nie. Tak. Nie od nas zależna.
I tak, a na początku z nią walczyliśmy i chwilę z nią powalczyliśmy i uznaliśmy, że się z nic nie da zrobić.
<laughs> Tak.
<laughs>
I wygląda to super, w ogóle pokój jest totalnie inny. Nie pokażemy wam tak w całości, bo będzie widać, co mamy za oknami, <laughs> ale wygląda to naprawdę ładnie.
Ale jak, tak, jak uda się tam zasłonić i, i w ogóle, i w ogóle, to na pewno wam pokażemy, jak tutaj będzie wyglądać.
Piona. Teraz, <laughs> teraz normalnie się zastanawiamy, czy w dużym pokoju też tego nie zrobić. Tylko że już nie mamy takiej samej e, okleiny.
No właśnie, właśnie szkoda, że nie mamy takiej samej, ale no z drugiej strony można byłoby inną też dać.
Można. No zobaczymy. Na razie dokończymy to, to pomieszczenie.
Ale to bardzo dużo dało do tego pomieszczenia. Od razu aż, bo wiecie, poprzedni parapet, no był raz, że oskubany, bo walczyliśmy z różnymi takimi brudami na tym, a dwa, że po prostu nie wyglądał ładnie i nie chciało się nic na niego kłaść, bo on był taki roboczy od razu.
Tak, no. Mm. A teraz jest taki ciep-, takie ciepłe drewno, no nic, tylko już tutaj powiesić zasłony, zrobić łóżko, obrazy i w ogóle.
No, no i sfiniszowany pokój.
No. Tylko tak naprawdę to jeszcze z miesiąc do tego, do tej szafeczki.
Fajnie. Dobra, ale to do szafeczki. To do szafeczki.
Ale wiesz, my już byśmy chcieli tak na picuś glancuś.
No, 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 tak w stu procentach i wtedy można będzie się zabrać za inne pokoje.
No, o, bo mamy ich tyle.
Pomieszczenia.
Chyba do sąsiadów będziemy musieli.
Pomieszczenia inne!
I tak wygląda to wszystko. Już powiesiliśmy zasłony, one są jeszcze do wyprania i wyprasowania, ale chcieliśmy zobaczyć, jak to będzie wyglądać. I jest tak cute. Kapi tam zasłania widoki, więc stoi jak <laughs> statua wolności jakaś.
Kołek taki. Tak, i właśnie tutaj na tej ścianie
Na tej, o, tutaj.
chcemy te obrazy, co mamy, powiesić.
Mhm.
Tutaj będą półki i będzie luksus.
Aha, tutaj. No.
I ogarniemy ten syf remontowy w końcu.
Ale jest cute. I jest też trochę in-, są i trochę inne kolory, wiadomo, pamiętajcie, że to jest aparat i aparat też bierze inne barwy troszeczkę. O, jest tak fajnie.
No ten pokój na pewno chcemy trochę ciemniejszy niż tamten i mamy nadzieję, że nam w końcu wyjdzie.
Ale ciemniejszy, nie że czarny, tylko taki, aj przytulniejszy po prostu. Cieplejszy w barwach na przykład. No nie wiem, jak to opisać. Wiemy, co, o co nam chodzi, nie potrafimy tego zrealizować ani wytłumaczyć.
Kompletnie nie, bo jak szukamy rzeczy, to wszystko na białe stawiamy, jak zwykle.
No, ale już teraz a, jestem happy.
No, super jest. Więc tym przemiłym akcentem my szukamy sobie teraz właśnie horrorku. Będziemy wciągać jabłuszko.
Moja nowa ulubiona zdrowa przekąska. To jest jabłuszko posmarowane masłem orzechowym.
Tak, ostatnio Okcia postanowiła testować takie amerykańskie przekąski, wiecie, amerykańskie. E, tak, szukam jakiegoś horroru, gdzieś coś na Netflixie, bo ostatnio coś nam się wyświetliło, ale nie pamiętamy, jak się nazywało. E, a wam dziękujemy za oglądanie, mamy nadzieję, że się jak zwykle podobało, że widzimy się za jakieś tam dwa dni czy coś takiego.
O, plotkara! Może plotkara.
Nie, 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 nie. I co prawda jest to dla... oglądanie tego jest dla mnie horrorem poniekąd. <laughs> No dobra, dziękujemy wam. Zostawcie kciuka i widzimy się niedługo. Bye!
Bye!